Człowieku, jak Rambo. Poświęcenie. Las tropikalny. Podwiślański. U. Czekaj. Jak... U. Nieźle. Siema, siema mordeczki. Dzisiaj gościnnie ze mną. Tutaj Mariusz, Dariusz z grupy Neodymowi na Facebooku. Link znajdziecie w opisie. To oni tacy mentorzy, co mi jeziórkę wyczyścili. Właśnie dzisiaj przyjechali z takimi sprzętami, patrzcie. Mój to, to jest magnesik, to jest taka pyćka, zobaczcie to, dwa i pół kilo bydlak, zobaczcie. Jaka wielka świnia, z dala od telefonu, bo zaraz będzie system error. A ja nie wiem dlaczego z telefonu nagrywam, jak ja przecież mam kamerę. <laughs> Tu jest jeziórka, a łączy się tam z Wisłą, jesteśmy w miejscowości Obórki, zobaczymy co tam będzie. Idziemy na dół się przygotować. No tutaj też wielki bydlak. Ile ma udźwigu? czterysta czy sześćset?
Nie, ten ma pięćset.
No, tylko pięćset, no.
Tylko pięćset.
Nie biorę go, bo to jest cholernie ciężki. No i dobra, panie, rzucaj pan, bo ludzie twierdzą, bo ludzie twierdzą, że takim magnesem rzucać to jest ciężko. No jak ktoś rzuca zza głowy tak, to na pewno jest ciężko. No to w taki oto sposób.
No, strasznie.
No ja to, to, to taki malutki pyciek, no ale no zobaczymy, no zobaczymy.
Zobaczymy, co będzie za pierwszym razem, za pierwszym strzałem.
Czy coś będzie. No i lina, zobaczcie, taka gruba, że i samochód pociągnie.
Spokojnie. Tym można polować. O, są już takie płyty betonowe. Zaraz wysuwam.
Betonowe?
Tak. Dobra.
Oho! <laughs>
Dobra.
Zmiana pozycji.
Zaraz widzimy.
To jest urok dużego magnesu. <laughs> O!
Patrz, widzisz, patrz, o, tam dół. Dobra, to na razie pauza. Jak, jak zrobimy?
<laughs> Dobra, to ty sobie tam łap, ja sobie tam rzucę. W tamtym kierunku kupiłem. Chciałem mugę kupić, nie było mugi, kupiłem sobie Tricky Disco, taki na kleszcze, ale strasznie śmierdzący. Dobra, ja się rozkładam, rękawiczki. Pyk, a tu jest... Widzisz, ja miałem to samo w Tomaszowie, tylko ja sobie zmieniłem pozycję i go wyrwałem. Bo on się zaklinował między kamieniami. A teraz pytanie, czy on się zaklinował, czy się czegoś przyczepił?
Nie wiem, chyba to nie. Lepiej będzie wiadomo.
O!
<laughs>
O. A teraz ja muszę sobie linę rozwinąć. No to wiesz, panie, ja to mam. O.
To samo masz, po co w to samo miejsce.
O! <laughs> Ja się nie śmieję, bo jeszcze ja złapię tym swoim maluchem.
Halo? No?
Na pewno kamieni tu jest sporo, bo czuję, jak po kamieniach je jeżdżę.
Rusz.
Kamulców to na pewno jest sporo. Pomóc wam?
Albo wiesz co?
Nie! Moje wiadereczko bez skarbów.
Sklep może, kurde. A ty tam, tam gdzie jesteś?
A tu triki disco. No i dobra.
O Jezu, sorry. Słuchaj, to na, masz y, jedną Puławską, masz po lewej stronie Shella, prawda? Weź tam zajedź, po lewej stronie tylko, tam będzie chyba na Pałówka.
No to muszę wchodzić po magnes.
<laughs> Dlatego mówiłem w ostatnim odcinku, że najlepsza pora to jest lato.
No, no i tam
Bo w zimę będzie ciężko wejść do wody. Ale to myślisz, że coś złapaliście?
Drugego. Dobra. Dobra, my sobie przyjechałem, widzę, że musimy wbić się takiemu do wody, monety, bo ewidentnie mamy jakiś zaczep gruby. Telefon wziąłeś? Telefon wziąłeś?
A.
Yy, gdzie oborniki.
<laughs> Nagraj.
<laughs> Gdzie to się kręci, panie? <laughs>
To się kameruje pan.
Kamień!
Oborniki.
O.
No.
No gdzie? To jest rzeka. Tu nie ma ryb. Aha, pływają.
Dobra, ty wiesz, co masz takie te ryby.
<laughs>
Nie, to do tego bo ten magnes, a nie ryby podziwiam. Ty, bo mamy takie zaczepamy tego kurwa uła woda.
Ale to się przyczepił do czegoś. O, ty, tu też coś jest.
No dobra, okej.
O kurwa.
Dobra.
Ty, tu też jest jakiś metal.
A to chuj ma tam.
Tu gdzieś jest metal w tej okolicy. Ty, a może tu jest jakaś ten... Może tutaj zrobili, wiesz, z metalu jakieś te zapory, żeby nie podmywało, albo co? Żeby ten kamienie nie spadały. Może z metalu jakąś zaporę tu zrobili, panie. O, pa, rób pan zdjęcie.
Dobra, znalazłem.
No, ty, no bo tu trzyma.
Tak wielki, że po prostu nawet chyba magnes uratować. A może jednak?
O kurde. <laughs> Panie, jesteś pan w wodzie, kur... <laughs> Jesteś pan w wodzie, u mnie to samo. Ani rusz.
Dobra, teraz chłopaki chyba zmieniamy miejsce.
Nie. We dwóch, we trzech nawet trzeba. Tam.
Dobra, dawaj, to wyciągamy. Czekaj, ja sobie zrobię pauzę. Tu coś musi być. Tutaj musi być po długości jakaś tregla, która powstrzymuje, żeby te kamulce pewnie nie opadały. Dlatego, że każdy rzut będzie powodował to, że będziemy zaczepiać tą treglę i trzeba będzie do wody wchodzić, wyciągać. No. Więc tu taka zasadzka. Albo druga strona. Może po drugiej stronie, albo kawałek tam dalej.
Pytanie, może tam jeszcze tak samo. Lej mógł być zrobiony, wiesz.
Tu masz, tu masz kamulce, więc wiesz, to może blokowało, żeby te kamulce nie spadały. Ale na pewno w każdym razie tu jest coś długiego, bo ja się tutaj zaczepiłem i kaplica też. Zmiana pozycji, piękny wodospadzik. A tam? Tylko, tylko gorzej jak między...
Tam poszło na razie, nie wejdzie tam. Tam nie wejdzie. Nie wejdzie.
Gorzej, tylko jak między takimi kamieniami się magnes zakleszczy. To już będzie patatajnia. Tam chyba nikt nie wejdzie, jak ta woda. Nie ma...
Ja tu, ja twoja na klatę wezmę.
Człowieku, tylko byś taką. Poszedł.
No, no wiadomo.
Od razu.
Prosto.
A tu była ta ścieżka, co nagrywałem w marcu, co niby Wisła wyschła, to w ogóle ścieżki nie ma. O, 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 będzie nurkowanie za telefonem? Tam będziesz rzucał? Na spływ? Może by.
No, ja tam
Ja to tam se rzucę.
Ja to tutaj, to to tam, pierdolę.
Zostawimy se kubełek.
To są teraz uwaga.
Od razu się lina rozplątuje. Kamycz, kamyczków to jest na dnie.
Jedziemy! Dwa i pół kilo prawie, jak ty można rzucać? Jednak się udało!
No ja. Uh. O, i? Oprócz zielska?
Oprócz powinien nic.
Nie.
Kawałek mizerii. Blacha jest, jakaś tam.
Jakaś blaszka jest. Ale kamie, kamulców jest sporo. Po kamieniach jeździ dobrze.
Nie?
Kamyczek w buciku?
Dobra. O kurwa, mi to, ale mi to odjebał.
I ściąga!
Tak.
<laughs>
Patrzcie, kurwa, Rambo w żywiole.
O, dawaj zdjęcie mi tutaj.
Tylko tam dalej nie idź. O, pa.
Panie, zejdź pan, kurwa, tylko pierdala, pan u siebie jesteś?
Dawaj, zrób!
Panie, tu nie pan na piętro, pan tutaj.
Dawaj!
Panie, bo dzieci oglądają.
Czekaj, czekaj.
Kamulców to tu jest? A jest. Jakiś fanarcik? Coś? Nie ma nic.
Czekaj, kurwa.
O.
Dobra, jestem.
Nie ma.
<laughs>
Ruszamy!
Dawaj jeszcze, Darek, dawaj, rzucaj. O, oj, to było. Daleko nie trafił.
Czuję, że będzie wchodzenie do wody.
Oj, będzie wodowanie.
Jakaś tam kobicina jedzie na moście i się patrzy. Bandyty śmieci wrzucają zo. <laughs> Dobra, babcia się patrzy z dziadkiem. Na górze są na moście.
Dobrze, na górze, patrzcie na planecie.
<laughs>
Co my tu robimy? A my czyścimy.
Gdzie tam?
Metal wyławiamy.
Panie, jakim?
Darek, weź to wyławiaj, dawaj to dawaj.
Lina się zaplątała.
Na kierownika, oczywiście.
Lina się zaplątała.
A my dopiero pływamy dalej. Potem Machony tutaj było.
Pusto, oprócz kamieni nie ma nic.
O, Darek już ma.
Kawałek bla... jakiegoś
Tak, miał jakąś... Miał, Darek już miał. Ja na nas nie zauważył, że miał haczyk. Ale ja nie widziałem. A, haczyk Darek.
kamulca. Same kamulce, nic cennego. No. Nie. Trzeba gdzieś indziej przyszturmować. Dobra, jest, zmieniałem pozycję, kawałek jakiejś takiej blaszki. Tam artyści, COVID dziewiętnaście, telewizor. Dobra. To jest lepsze pole position do rzucania. Mam nadzieję, że kamera jest dobrze ustawiona, bo teraz ją na ślepo odpalałem. Co do zabawy z magnesem, każdy może się tym bawić. Nie ma jakichś ograniczeń wiekowych, nie ma jakichś specjalnych wymogów, jeśli ktoś chce się bawić magnesem. Tylko pamiętajcie o zdrowy rozsądek, nie? Na razie pusto! Wiadomo, jak wam się tak magnes gdzieś by tam zakleszył, to czasami lepiej poświęcić jest magnes, ucinając linę, albo po prostu zrywając ją, niż wchodzenie do rwącej rzeki za magnesem, bo to może być niebezpieczne, nie? Chyba że tam nawet woda po kolana może być też niebezpieczna.
Nie wiem, co to jest. Wygląda jak kawałek betonu z jakąś blachą. Ale jest jakiś... Co? Trafiają się jakieś dziwne druciki, jakieś dziwne coś. No. Ludzie czasami się pytają, czy policja za to nie gania. Nie no, policja za łapanie magnesem nie gania, no bo w tym momencie nie robimy to w celach zarobkowych, tylko bardziej w celach rozrywkowych, sprzątając też wodę. O, panie, mam kawałek, kawałek blachy! Czekaj, wyciągnę mojego triki disco, bo zaraz będzie. Tylko uważaj, jak będziesz wyciągał, bo tam wiesz co jest. Za blacha z drugiej strony. Ja wiem! Więc to jest takie hobby, widzicie. Najlepiej jeszcze jak z większą ekipą się człowiek spotyka, z ziomeczkami. No to jest jeszcze więcej frajdy niż samemu. Spotykacie się w gronie i heja! I kto co złapie. Czy da się z tego wyżyć? Nie sądzę, bo to trzeba było naprawdę bardzo dużo tego złomu wyciągać, ciężkiego, żeby na tym zarabiać, więc to bardziej jest w celach rekreacyjnych, a przy okazji można posprzątać zbiornik wodny niż na tym zarobić. Chłopaki aktualnie mają akcję, że ten złom, co wyciągają, później sprzedadzą i kupują jedzenie dla schroniska. Więc też bardzo fajna akcja. Można się pod taką akcję podpiąć. Co? No mówię, tam coś jest dużego. Pomóż pociągnij. <laughs> Ciągnij, panie, ciągnij! Tam musi, musi być bela taka, jak szyna. No ten mój magnes to nie, ale ich na przykład magnes jakby się przyczepił do mostu, to już Amba Fatima na stałe. Jedyną metodą oderwania to jest sunięcie go. A teraz wejdź tam się dostań i suń magnesik. No i dobra, na razie nie ma nic. Jak coś będzie ciekawego, tak najbardziej. A, i czy policja gania za to hobby? Eee, dużo rzek i jezior należy do państwa. Więc w tym momencie my oczyszczamy zbiorniki, co powinno państwo je oczyszczać. Chociaż ludzie je zanieczyszczają. Więc tak naprawdę za to policja się nie przyczepia. No chyba że pojedziecie sobie nad prywatne jezioro, zobaczy was właściciel, będzie bał się podejść do was i zapyta się, co wy robicie. Tylko usiądzie w krzakach, zadzwoni na policję i powie, że wyławiacie jakieś materiały wybuchowe. No to wtedy policja może przyjechać i powiedzieć, dlaczego łapiecie panowie na prywatnym jeziorku. On chyba poszedł na drugą stronę.
No, ale tak to nie ma na razie. Chłopaki to mają dużo przygód z policją, ale nigdy jakoś policja ani mandatu, ani nic. Coś złapałeś? O, widzisz? Po kawałku, po kawałku i tą blachę ciągniesz. Na razie pustki. Dobra, więc widzimy się, jak coś złapie. Pierwsze trofeum. Pierwsze trofeum jest. Patrz, patrz, patrz. Będzie do domu. O! <laughs> Łopata! Jest łopata.
Widzicie, to jest znak, żeby Machony już w końcu do roboty.
<laughs> Panie, komuś się robić nie chciało, kto się utopił. Jest łopata. <laughs> Nie sztychuwa, tylko łopata. E kurde. Wartość bezcenna. Dobra. Coś dużego, ciężkiego i się zerwało. Ale zerwało się z liny. No.
Ty gdzie no to...
Może coś ostrego było i przycięło. Nie.
No ale to gdzieś tu.
Tu gdzieś z brzega na szczęście, no. To jest ryzyko zawodowe.
Dawaj, ma, dawaj magnes. Yy, trzeba cię namierzyć to.
Nie pierdolę, bo drugie coś tak
Ale nie! Może
Szukanie magnesu za pomocą magnesu. No. Ile taki magnes? Cztery stówki, nie? No.
cztery i pół pak.
Cztery i pół paki, więc szukanie magnesu za cztery i pół paki. Koniec na dzisiaj. Ile? Z dwie godziny byliśmy, nie?
To jest tak z pół.
No, trofeum. No i tutaj o. Nic takiego szczególnego, jakieś kawałki rur. Strasznie dużo jakichś takich badyli. Znaczy nie wiem, co to jest, jakieś druty. Jakieś druty. Jakieś śruby. Jest tego dość sporo. I tak wagowo z pięć kilo będzie. Tutaj kolega, jak możecie zauważyć, znalazł lepsze skarby w postaci kapselowników. Jak to zbiera kapselki,
No i niestety jest i człowiek.
bardziej poszkodowany. A to lina miała być do ilu? Do tony, nie? I to nowa lina.
No, ponad, ponad tony.
I to nowa lina. No dobra.
I we dwóch byków po sto kilo.
Ale dwóch, dwóch byków musi przyjechać tu sobie go wyłowić.
I zerwało.
No zaraz dzieci przyjadą i... Machonego magnes tu jest! On jest warty cztery i pół stówy, dzieciaki. No, używany za trzy stówy. <laughs> Dobra, trzymajcie się, wbijajcie na grupę Neodymowi. Elo!